Cześć! Dzięki, że jesteś. Witam Cię na naszym kanale Wzrastamy Razem, gdzie codziennie w szczególnym roku łaski 2025 roku studiujemy codziennie jeden fragment z Biblii. Na początku chciałabym, żebyś postaraj się odsunąć od siebie wszystkie myśli, które Ci towarzyszą, aby wziąć kilka głębokich oddechów, przede wszystkim skupić się na nim, skupić się na tym oddechu, aby zapomnieć o troskach dnia dzisiejszego, o wszystkich planach, o tym, co się jeszcze wydarzy albo co już się wydarzyło, a jeszcze gdzieś to rozpamiętujesz, żeby całkowicie zapomnieć o tym, co było i będzie, a skupić się wyłącznie na tym, co tu i teraz. Jeśli to Ci pomoże, to zamknij oczy i wycisz ciało i umysł. Jeśli pojawi się taka cisza, wiedz, że to jest moment, aby wsłuchać się w głos Twojego serca. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek pomodlimy się do Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Biblii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie tu i teraz. Amen. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą. I taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu, pozwól, że usunę drzazgę z twojego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku?
Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by i ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, nie poszarpały was samych. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Jakie myśli i uczucia pojawiły się, kiedy usłyszałeś, usłyszałaś ten fragment? Co w tym fragmencie szczególnie skłania cię do refleksji? Zrób przegląd dzisiejszego swojego dnia i pomyśl, czy czyniłeś, czyniłaś drugiemu to, co sama chciałabyś, chciałbyś, żeby tobie uczyniono.
I pomyśl też o tym, czy niezbyt z taką łatwością nie przychodzi ci sądzenie ludzi. A co z twoją belką w oku? Czy jest coś, nad czym powinnaś, powinieneś się dzisiaj szczególnie pochylić? Czy zdarza ci się iść za tłumem, za wszystkimi? Czy jednak wybierasz tą wąską drogę prowadzącą do życia, do Chrystusa? Z czego dzisiaj warto by było zrezygnować albo co warto by było poprawić? Podejmij konkretne postanowienie. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą obecność. Jeśli chcesz codziennie być z nami na rozważaniu Słowa Bożego, koniecznie zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać powiadomienia. Udostępniaj dalej, jeśli czujesz, że warto podzielić się z tymi treściami i komentuj. Napisz, jak te słowa Ty rozumiesz, jak one na Ciebie oddziałują, co czujesz, co przeżywasz, co moglibyśmy ulepszyć. I zapraszam Ciebie już jutro o godzinie 20 na kanał Wzrastamy Razem. Do usłyszenia z Bogiem. Pa, pa.